Najważniejsze, że wygraliśmy mecz z liderem i to naprawdę awans no jest realny.
33. kolejka spotkań grupy podlasko-warmińsko-mazurskiej.
Niebiesko-żółci Dąb Dąbrowa Białostocka, biało-zielone stroje Płomień Ełk i trójka sędziowska, która poprowadzi zawody.
Przeciwnikiem dzisiaj ełckiej drużyny będzie Dąb Dąbrowa Białostocka.
Sędzia główny, przypominam, Paweł Jakus, asystenci Artur Wiśniewski, Daniel Tyderski.
Jest to ostatni występ Ełczan przed własną publicznością w sezonie 2014-15. Wiele osób zastanawiało się, kto obejmie zespół z Ełku na ostatnie dwie kolejki. Otóż tymczasowym trenerem jest Bartłomiej Koniecko. Pierwsza sytuacja zawodników z Dębu. Jacek Markiewicz dośrodkowuje piłkę do kapitana Krzysztofa Biernackiego, lecz ten strzela ponad bramką Damiana Suszczewicza. Pierwsza sytuacja zawodników z Ełku. Jackiewicz w mur z rzutu wolnego. Jeszcze Jackiewicz tym razem z lewej nogi starał się pokonać Grzegorza Nowajczyka, ale ta sztuka mu się nie udała. Kolejny atak zawodników gości. Tym razem Mateusz Sołowiej uderza z lewej nogi, ale Damian Suszczewicz broni ten strzał. Niedźwiecki zagrywa do Gądka. Gądek przerzuca tę piłkę na prawą stronę do Jakuba Ciuńczyka. Jakub Ciuńczyk. Ciuńczyk w środku pola ma Wesołowskiego. Nie dotarło to podanie do Łukasza. Tutaj Jackiewicz podłączył się pod tę sytuację. Sirant odgrywa do Jackiewicza. Jackiewicz ma dwóch kolegów z drużyny. Wybrał Bartka Wierzbickiego, a ten w sytuacji idealnej nie wykorzystuje jej. I wynik w Ełku 0-0. Jesteśmy już pod drugą bramką. Maciej Orpik, przy nim Rafał Niedźwiecki. Orpik nad piłką czaruje i wyczarował strzał, lecz nie został on zamieniony na bramkę. Zawodnicy z Ełku. Marcin Sirant, bardzo aktywny Marcin w tym okresie gry. Marcin Sirant, Marcin Sirant i jest bramka Marcina! Marcin Sirant zdobywa swojego pierwszego gola w barwach Ełku, zwłaszcza w drużynie seniorskiej. Jeszcze widzimy, w jaki sposób tutaj Marcin zwodził, że odegra tę piłkę do jednego z bardziej doświadczonych kolegów, ale to Marcin sam tę piłkę wykończył. Kolejna sytuacja zawodników z Ełku. Gądek do Wierzbickiego. Wierzbicki ponownie do Gądka. Gądek zagrywa piłkę na piąty metr z główki. Starał się zaskoczyć bramkarza Dębu Kamil Jackiewicz, lecz ta sztuka mu się nie udała.
Druga połowa, jeszcze raz Marcin Sirant zagrywa tę piłkę w polu karnym, Jackiewicz o nią powalczył, jeszcze tutaj Gondek zagrywał, oddaje strzał, tutaj Jackiewicz jeszcze powalczył o tę piłkę, ale to znów zawodnicy z Dębu wyprowadzają tę sytuację, ale jeszcze Niedźwiecki wywalczył tę piłkę, Gondek do Niedźwieckiego, Niedźwiecki z lewej nogi tutaj przedłużył tę piłkę, Jackiewicz i oddaje tę piłkę do Bartka Wierzbickiego. Bartek w tej sytuacji nie myli się, 2-0 w Ełku. Niezdecydowanie obrońcy z numerem 5 Pawła Hańko. Tutaj z prostego podbicia Jacek Markiewicz starał się zaskoczyć golkipera z Ełku, ale ten wybija tę piłkę na rzut rożny. Kolejna sytuacja. Sewak Safarian, piłka przedłużona i tu Patryk Gątek z bardzo bliskiej odległości strzela trzecią bramkę dla zawodników z Ełku. Tu widzimy przedłużona piłka przez Kamila Jackiewicza, która wywołała wiele nieporozumienia w barwach zespołu gości. Tutaj Wesołowski podprowadza tę piłkę. Wesołowski nie może nikt tej piłki odebrać dla Łukasza. Patryk Gądek zagrywa do Kamila Jackiewicza i Kamil Jackiewicz zdobywa dzisiaj pierwszego gola, czwartego dla ekipy z Ełku. Rzęsisty deszcz w Ełku w drugiej odsłonie i grad bramek, które kibice mogli dzisiaj zobaczyć. Jeszcze raz spójrzmy na tę powtórkę. Patryk Gądek zagrywa wzdłuż pola bramkowego, a tam Kamil Jackiewicz nie myli się w tej sytuacji. Damian Suszczewicz do środka. Utracił tam wprowadzony w drugiej odsłonie Daniel Turżonek. Jeszcze Orpik uderza, ale tuż obok słupka Damiana Suszczewicza. Naprawdę dużo nonszalancji w tym zagraniu Daniela. Mamy kolejną sytuację, tym razem pod bramką gości. Sklarzewski powalczył tę piłkę, uderza Jackiewicz zza pola karnego, jeszcze powalczył z Łabieńcem, uderza z lewej nogi, naprawdę przepchnął silnego obrońcę z Dębu Dąbrowa Białostocka. Jeszcze raz zawodnicy z Ełku, tym razem Pomian do Jackiewicza, Jackiewicz na wślizgu, tutaj widzimy śliska murawa, Jackiewicz starał się to wykorzystać i zamienić tę piłkę, ten strzał na bramkę. Jackiewicz do tyłu, jeszcze raz do Gądka, Gądek zagrywa i Paweł Hańko zdobyłby bramkę samobójczą. Drużyna z Dębu pod wodzą Roberta Spejchlera starała się zdobyć chociażby bramkę honorową i ta sztuka udała się za sprawą Macieja Orpika, który minął Damiana Suszczewicza. Jakub Ciuńczyk skupił się na piłce, a nie na obrońcy i przypłacił tę sytuację urazem, który zmusił go do opuszczenia placu gry. Tu widzimy powtórkę, jak minął Maciej Orpik bramkarza z Ełku. Kolejna sytuacja zawodników z Dębu. Wprowadzone w drugiej odsłonie gry Adrian Citko strzela wysoko ponad bramką Damiana Suszczewicza. Paweł Jarguz kończy te spotkanie 4-1. Zawodnicy z Ełku wygrywają w meczu z Dębem Dąbrowa Białostocka.